TVG-9, Klaudiusz Wesołek. Witam serdecznie. Stokar, jestem no, koło pięknej cerkwi na bagnach. No ogółem chciałbym tu teraz więcej mówić o właśnie naszych wewnętrznych kresach, o tutejszej kulturze, historii, przyrodzie. Ale no ta polityka ciągle mi dupą wychodzi. <laughs> Chciałbym już o niej jak najmniej mówić, ale czasem trzeba. No, przede wszystkim chciałbym się zwrócić do wyborców Trzeciej Drogi i Lewicy, no i uświadomić im, że no zostali oszukani, jeśli jeszcze tego nie widzą i nie rozumieją. No ogółem na Trzecią Drogę i na Lewicę głosowali ludzie za bardzo w polityce się nie orientujący, no bo Trzecia Droga przyciągnęła ludzi, którzy no chcieli no końca tych wszystkich wojenek politycznych, chcieli spokój, tam no rzeczowe zajmowanie się aktualnymi problemami wewnętrznymi, zewnętrznymi. No i Trzecia Droga teoretycznie coś takiego dawała. No oczywiście dla ludzi, którzy się w polityce nie orientują. No niestety Trzecia Droga, zwłaszcza Hołownia, no stanęli zdecydowanie po stronie Tuska, jako no, Hołownia i tam paru innych to są w tej chwili jego chłopaczki od czarnej roboty. Wręcz robią rzeczy takie, których on osobiście nie za bardzo chciałby robić. Ma od tego właśnie takich ludzi. No i jest to no, całkowite oszustwo ludzi, którzy chcieli coś innego. No, rozumiem, że mogli dać się nabrać, natomiast jeśli zrobią to po raz kolejny, to będzie to już współudział w bandyterce. No, z lewicą podobnie, bo tak no, niektórzy tam prawicowcy to krzyczą: niszcz lewicę, lewica to zło. W każdym kraju musi być lewica i prawica. Jest to normalne, tylko u nas to ta lewica, no to jest sojusz młodych lewaków i starych komuchów, nie? Czyli Dwa takie no, najbardziej skrajne, zdegenerowane odłamy lewicy, które nic dobrego nie mogą przynieść. No. Lewak i lewicowiec to są dwa różne pojęcia, nie? A już o starych komuchach to nie mówię, bo oni akurat to są w ogóle dzisiaj już bezideowi, no ale działają dalej w sposób charakterystyczny dla poprzedniej epoki. No o tych, co głosowali na Tuska, to nie mówię już, bo oni wiedzieli, na co głosują. No może poza tymi młodymi, którzy no, na złość Kaczorowi to zrobili. No bo widzieli pewne tam błędy, które <laughs> faktycznie PiS popełniał. No ale za bardzo nie pamiętali, co się działo za Tuska, no bo wtedy sikali w majtkach. No, a jak tam nocna zmiana była, to w ogóle ich jeszcze na świecie nie było. Także no, warto się zreflektować. Dobra, już dosyć już tego gadania o polityce. Zapraszam no, do wiosennych wycieczek, wiosennych spacerów i no, także do podróży na nasze wewnętrzne kresy, o których będę mówił coraz więcej, a raczej mniej już o polityce, ale coraz więcej właśnie o historii, kulturze wewnętrznych naszych kresów, no, które się tak w najpiękniejszej formie zachowały, no głównie w województwie podlaskim. Czołem, cześć.